Reksio i Kretes zagłębili się w dżungli.
A nie w dżunglę? To może do dżungli.
Reksio i Kretes weszli do lasu. Na niewielkiej polanie
Reksiu, weź tę maczetę. Od tego ścinania krzaczorów tępi nam się maczeta. O, ślady prowadzą w tę gęstwinę. Ruszajmy.
po drugiej stronie gęstwiny było jeszcze więcej gęstwiny.
Ale, ale, widzę, że coś tam błyska niczym światełko w tunelu. Czyżby to lustro wody? A Reksio złapał trop. No i proszę, porzucony ponton. O, osełka. W sam raz by naostrzyć pół maczety. Zobacz, Reksiu, tam. Wygląda na łagodne zejście do wody. Miałeś wiosła, Reksiu? Ostrzymy maczetę. Maczeta, biały krzyżyk. To chyba dobrze, prawda, Reksiu?
Reksio i Kretes po raz trzeci zanurzyli się,
W las tropikalny? Chyba nie tym razem. Przed nami jakiś taki otwarty teren. Nareszcie.
ale już niedługo.
O, sznurek! Bierz go, Reksiu! O, osełka! W sam raz by naostrzyć pół maczety. Szast prast, tu związuje i most gotowy. Uuu, ale tu tłoczno. Zobacz, ślady prowadzą do wioski.
Reksio i Kretes dotarli do wioski tubylców. Za chwilę mieli się nareszcie spotkać z kapitanem Nemo.
Psst, dobrze wyglądam? Nie sterczy mi kogut? Jest! Doktorze Rolling Stone, spróbujemy pana uwolnić przy pomocy pana imbryczka z herbatą.
Życzę powodzenia, jak mniemam.
I oczywiście do kieszeni, <laughs> a jakże.
O, wy przyjść do Rafiku Miku i ja widzieć, że wy widzieć ten tu mega kuku.
No, widzimy go. Zaiste mały nie jest, ale widziałem kiedyś większego.
U nas wioska Kurabura być taka tradycja, że jak mkret jakiś przybywać do nas, to musieć poprosić ten mga kuku do tańca raz, dwa, trzy.
Że co?
Stara legenda Masajajów głosić, że jeden mkret tak zatańczy, że aż się w kuku brzuch rozewrze. No, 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 próbować, próbować.
Reksiu, ten pan to chyba odbył nie jeden lot nad kukułczym gniazdem, co?
Hał, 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 hał. Hał.
Można prosić do tańca?
O, dobra, dobra. A teraz zaraz się okazać, czy ty być ten mket, na który my czekać.
Nic się nie dzieje.
Bo to dopiero początek być. Wy teraz musieć raz z lewej, raz z prawej. Jak kroki dobre być, to kuku się rozewrze brzuchem.
Cza, cza, cza. I w prawo. Cza, cza, cza. I w prawo. Cza, cza, cza. I w prawo.
I tak zupełnie zakręcony Kretes tańczył sobie z wielkim kogutem, próbując sobie wyobrazić, że tańczy z Molly, kiedy nagle...
O, o, o! Kuku się rozwarł był! Ty być ten kret, ten prawidłowy! O, la bonga, to wielki dzień dla Masajajów! Dziś wieczór my jeść czerwonaki i tańczyć na jedna noga!
Ale to chyba jakiś przypadek. Ja tańczyłem bez sensu zupełnie.
Ty tak, ale twój duch tobą sterować i to sterować dobrze! Ty mieć wielki przodek, co za tym stać. No to ciekawe, co tam być w tym kuku. Niezwykła to opowieść tu na obrazkach być, Uffizi Kurabura.
Ty, patrz, pasuje. To może spróbujemy zrestaurować tego potwora, co?
Hał, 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 hał.
No to musimy się rozejrzeć za materiałami. Proponuję udać się w stronę lasu. Czajniczek z herbatą, jakże straszny. To będzie oko. Las jest, przystąpmy do znalezienia materiałów. To chyba miało być na gniazdo, dla czerwonaków. Nie będzie. Dla wspólnego dobra. Po cichutku. Mam nadzieję, że palisada się nie rozleci. Że niby sprzątamy świat. Po cichutku i za pazuchę. Tu damy to koło od bicykla.
Moduł napędowy. Koło, sterowe zresztą. Szpadelek. Wsadzimy mu <laughs> w kuper. Tutaj wetkniemy koło zębate. O! Wachlarz tu. Bęben. <laughs> Super. Patelnia. Dobrze, że pogryziona przez lwy, bo pasuje. A na koniec przywiążemy jeszcze sznureczek, który właśnie wygrzebałem z kieszeni. Został mi po budowie teleportków. <laughs> No to chyba wszystko. Ale co teraz?
Ola bonga! Pingweje lezą, lezą, lezą!
Hał, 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 hał.
Pani koko, pani koko, koko, koko.
<clears throat> No, wielki kuraku, przygotuj się, bo za chwilę ożyjesz. Gotowy, Reksiu? Hał, hał.
Pip.
Wszystko w porządku, kapitanie Nemo?
Chyba tak. Trochę mi się tylko dewolaj zagrzał. Ach, gdyby nie wy, zapewne skończyłbym jako rosół. Czy mogę coś zrobić, żeby się jakoś wam odwdzięczyć?
A, musimy odszukać Shangri-La. Podobno to gdzieś tutaj, w górze rzeki.
Obawiam się, że nie tej rzeki.
Nie tej? O matku, to co my teraz zrobimy?
Wiecie, że Shangri-La to miejsce straszne.
To straszne!
Ale jeżeli koniecznie musicie tam dotrzeć, zabiorę was.
Hał, hał! Zobacz, Reksiu. Mega Koko ukrywał swoją obecnością tajemne przejście. No to jakoś nie...
No proszę bardzo zobaczyć, co szaman Rafiki Miki tu odkryć.
Co?
No przecież, że ukryta jaskinia z obrazki Masajajów i legendarny tunel słoni, który do oceanu prowadzi ponoć. Szanowna wy... Wódzku ku...
Tabliczka. Reksiu, patrz, Nautilus. Musisz się dobrze wychylić, żeby go zobaczyć. Trzeba donieść o tym kapitanowi Nemo. Kapitanie Nemo, odkryliśmy tunel słoni, który ponoć prowadzi do oceanu. Na jednym końcu widać Nautilusa.
A na którym?
Na tym tu niedaleko. Tak na oko uda się wpłynąć Nautilusem do środka.
Tak na oko to wiesz co, rosół. Ale kto nie próbuje, ten nie próbuje. Zobaczę, co się da zrobić.
Ahoj, ahoj, dało się zrobić. Nautilus jest gotowy do drogi.
Reksiu, mój bohaterze!
Hał, hał!
Chodź tu szybko do mnie, zasłużyłeś na buziaka.
Hał, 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 hał! Żegnaj, szamanie Rafiki Miki. Oby twoje plemię miało zawsze dostatek manioku i batatów. Czy co wy tam spożywacie na co dzień?
Żegnajcie, ziemianie!
Wszystko w porządku, kapitanie?
Prąd jest silny, a skały ostre. Możemy tylko skręcać do góry. Pełne zanurzenie. Wstrzymajcie oddech. Jeden błąd i po nas.
Aha.